Dyrektor, zarządzając placówką, będąc kierownikiem jednostki budżetowej sektora finansów publicznych, podlega pod ustawę o naruszeniu dyscypliny finansów publicznych. Ja chciałem omówić dla Państwa kilka przykładów naruszenia dyscypliny finansów publicznych i przełożyć je na warunki szkoły, bo to nie zawsze jest czytelne. Pierwszy. Nieustalenie należności jednostki samorządu terytorialnego albo ustalenie takiej należności w wysokości niższej niż wynikająca z prawidłowego obliczenia. Przeczytałem cały przepis, żeby pokazać, że należy go czytać do końca, natomiast już następnych nie będę czytał. Co to oznacza w warunkach szkoły? W warunkach placówki oświatowej, jeśli w przedszkolu dyrektor, nieważne kto tam to liczy, intendent, jakaś sekretarka, ktoś ustalił źle odpłatność dla rodziców za pobyt dziecka w przedszkolu, w związku z czym spowodował straty budżetowe, bo jak nie pokrywają te należności płacone przez rodziców no, kosztów takich, jakie powinny, czy części kosztów, jakie powinny pokryć, to budżet wtedy pokrywa, narusza dyscyplinę finansów publicznych w ten sposób. Potem niepobranie następnym lub niedochodzenie tej kwoty. Ktoś nie zapłacił, no dobrze, to w tym miesiącu niech pani nie płaci, zapłaci pani w następnym. Tak to możemy sobie mówić wtedy, kiedy mówimy o środkach prywatnych, natomiast publicznych musimy egzekwować te środki i dochodzić tych, tych środków po to, żeby do planu finansowego, a więc plan finansowy jest częścią budżetu danej jednostki samorządowej, a więc do budżetu również wpłynęły. Albo umarzanie tych należności, chociaż znam takie sytuacje, kiedy przepisy gminne upoważniają na przykład dyrektora przedszkola do upoważniania dziesięć procent należności, wiedząc o tym na przykład w jakim środowisku, czasem trudnym materialnie funkcjonuje dane przedszkole. Nieprzekazanie w terminie do budżetu należności, znaczy pobranych dochodów, jeżeli pojawiły się dochody pieniężne, nie wiem, dyrektor szkoły wystawił duplikat świadectwa szkolnego, w związku z czym musiał wziąć opłatę, nie może tej dopłaty zatrzymać, te pieniądze musi odprowadzić do budżetu. No chyba że uchwała pozwoliła mu je zatrzymać w ramach wydzielonego rachunku dochodów. Niedokonanie w terminów płaty do budżetu wysokości dochodów tych tej nadwyżki środków obrotowych przez samorządowy zakład budżetowy albo na przykład na tym wydzielonym rachunku. Przeznaczenie dochodów na wydatki, niepłacenie w terminie różnych należności, które są należnościami tak trochę do budżetu państwa, bo jeżeli my ich nie wpłacimy, to budżet państwa musi je wyrównywać, bo ma zobowiązania wobec ludzi, na przykład na ubezpieczenia społeczne, chodzi o emerytury, renty, na ubezpieczenie zdrowotne, czyli te środki, które idą do Narodowego Funduszu Zdrowia, na Fundusz Pracy, na gwarantowany Fundusz Świadczeń Pracowniczych, tam gdzie go płacimy, albo tam gdzie płacimy na Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Nie wpłacenie ich w terminie e, albo w kwocie niższej niż wynika to z prawidłowego wyliczenia jest też naruszeniem dyscypliny finansów publicznych. No, zaciąganie zobowiązań bez, e, na następny rok bez tego upoważnienia zawartego w uchwale budżetowej w naszym przypadku Bądź w jakimś tam w naszym planie finansowym oczywiście to, że płacimy w, z środków następnego roku zobowiązania roku poprzedniego bez takiego upoważnienia, jest też naruszeniem dyscypliny finansów publicznych. Zapisałem na slajdzie, że również następnych sześć punktów dotyczących kwestii zamówień publicznych, ale już też szczegółowo tego nie będę omawiał. Niemniej pokazuję Państwu wielokrotnie w czasie tych wykładów związanych z finansami nie tylko, że bardzo często kilka ustaw nas do, dotyka w jakiejś kwestii, czy to ustawa o finansach publicznych i na przykład ustawa y, o systemie oświaty, ale tutaj mamy ustawę o dyscyplinie finansów publicznych, jednocześnie ustawę o zamówieniach publicznych. W wielu momentach pojawia się również ustawa o rachunkowości, a więc jakby świadomość tych funkcjonowania i nakładania się często przepisów różnych ustaw jest tutaj dosyć istotna. No i zwracam uwagę Państwu na taki przepis, ja już tu nie podaję w tych slajdach konkretnych przepisów, numerów, ustępów, punktów, bo to mija się z celem, że wszystkie działania robione czy czynione źle w ramach kontroli zarządczej, o których, o czym już była mowa w ramach tego kursu, które powodują różne uszczuplenia wpływów, zwiększania wydatków, zaciąganie zobowiązań tak jak trzeba i tak dalej, i tak dalej, bo potem innych, bo tam tych punktów jest kilkanaście, czyli niedopilnowanie, czyli nieprowadzenie właściwie kontroli zarządczej, które skutkuje finansowo, też jest naruszeniem dyscypliny finansów publicznych. Właściwie mamy taki dosyć otwarty worek. Sporządzanie sprawozdań z błędami, bądź ja, przepraszam, powiem błędami w cudzysłowie, czyli takimi świadomymi błędami, czyli powiedzielibyśmy kolokwialnym językiem fałszowaniu tych sprawozdań finansowych. Zaniechanie przeprowadzania lub rozliczenia inwentaryzacji, o czym będzie w następnym wykładzie. Natomiast tak, jest tam wiele przepisów dotyczących dyscypliny finansów publicznych, przestrzegania tej dyscypliny finansów publicznych. W każdym województwie, jeśli chodzi o państwa, w każdym województwie funkcjonuje Rzecznik Dyscypliny Finansów Publicznych, który jest takim prokuratorem w zakresie naruszenia dyscypliny finansów publicznych i funkcjonują przy regionalnych izbach obrachunkowych w wojewodach, właściwie to często przy izbach skarbowych, takie komisje do spraw dyscypliny finansów publicznych, w których zapadają orzeczenia w pierwszej instancji. Jak można być i za co ukaranym? No, za naruszenie przepisów ustawy można być ukaranym po pierwsze upomnieniem, tylko to nie jest to upomnienie, które wynika z kodeksu pracy za naruszenie obowiązków pracowniczych. Ktoś tam spóźnił do pracy, ktoś tam w czasie pracy zasnął na przykład i tak dalej. To nie to upomnienie, to jest upomnienie za naruszenie dyscypliny finansów. Nagana również, która jest w kodeksie pracy, tutaj pojawia się nagana, nagana za naruszenie dyscypliny finansów publicznych. No i oczywiście Jakby trzecim stopniem kary, chociaż kary nie są tu stopniowane, to nie jest tak, że za, za pierwszą, pierwsze wykroczenie dostaje się upomnienie, za pierwsze można dostać od razu czwarty poziom kary, w zależności od wagi tego y, naruszenia, ale o tym decyduje y, przede wszystkim komisja. Jest kara pieniężna i zwracam uwagę, że ta kara pieniężna wynosi od jednej czwartej do trzykrotności naszego miesięcznego wynagrodzenia. Więc jeśli dyrektor jest nauczycielem dyplomowanym, w zeszłym roku zarabiał pięć tysięcy złotych miesięcznie, plus dodatki funkcyjne i, i tak dalej. No, no powiedzmy, że tylko pięć tysięcy, to może zapłacić od tysiąca dwustu pięćdziesięciu złotych do piętnastu tysięcy złotych kary. By warto o tym pamiętać. A gdyby odszedł ze szkoły, nie pracował albo był już emerytem, to wtedy liczy się od jednej czwartej do pięciokrotności średniego wynagrodzenia w Polsce, po to, żeby móc ustalić, bo powiedział, nie pracuję, to nie mam żadnych dochodów i trudno mi ustalić wobec mnie jakąś karę. Wtedy stosuje się ten przepis. No i ta, ten czwarty poziom kary jest bardzo dotkliwy, czy może być bardzo dotkliwy. Jest to zakaz pełnienia funkcji związanych z dysponowaniem środkami publicznymi, czyli nie mogę być dyrektorem szkoły, nie mogę być radnym, nie mogę być wójtem, burmistrzem, nie mogę być na żadnym stanowisku, gdzie pojawiają się środki publiczne. Nie mogę być też dyrektorem szkoły niepublicznej czy przedszkola, które otrzymuje dotacje ze środków publicznych. I ten zakaz może być od jednego roku do pięciu lat, co w wielu przypadkach na przykład wyklucza nas już z rynku i pojawiamy się gdzieś poza tym rynkiem.